Cześć. Widzę, że grzywka przylizana, więc możemy zaczynać. Słuchajcie, trafił mi się niesamowity projekt i aż grzech o nim nie powiedzieć. Ale na początku przepraszam za jakość dźwięku. Następne nagrania będą już z mikrofonem, więc będzie dużo lepiej. Wracając do projektu, pewna osoba zleciła mi renowację, remont starego domu. Świetna sprawa. Dom jest położony w centrum miasta, na działce ponad czterysta metrów kwadratowych. Działka jest zarośnięta starymi drzewami. Wprawdzie leży pomiędzy blokami, a to jest ten minus, ale przez to, że są dookoła drzewa, tworzy pewien azyl i jest tu bardzo cicho. Drzew nie będziemy wycinać, podetniemy je tylko, uporządkujemy, zrobimy kosmetykę, ogrodzimy to wszystko nowym płotem, który będzie przysłaniał cały dom. Natomiast co do domu. Dom został wybudowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w, z jesionowych beli o grubości dwudziestu centymetrów. W środku zostały one otynkowane, więc cały tynk zostanie zerwany. Z zewnątrz jest dom odeskowany, więc to jest następny plus. Okna trzeba będzie wymienić, ponieważ są stare. Wyrzucimy piece, jest ich tutaj pięć, pięć kaflowych piecy. Niestety są to piece z czasów, z epoki Gierka, więc należy się ich pozbyć. Nie mają żadnej wartości, można by tak powiedzieć. Co do samego domu w środku. Dom ma niecałe sto trzydzieści metrów kwadratowych, cztery pomieszczenia po dwadzieścia metrów, kuchnię około dwunastu metrów kwadratowych, troszeczkę pomieszczeń gospodarczych, zagospodarowany strych. Plan jest taki, aby wywalić ściany, część ścian wyrzucić i zrobić jedno wielkie miejsce dzienne, w którym będzie i kuchnia, i jadalnia, i pokój gościnny. Na górze zostaną zrobione dwa małe pokoiki gościnne, a kuchnia obecnie będzie przerobiona na dużą łazienkę. Cieszę się bardzo z tego projektu, ponieważ jestem osobą, która lubi odnawiać stare rzeczy, więc tego typu wyzwanie jest dla mnie nie lada gratką. No i zapraszam na oglądanie całej serii. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.